W Unii Europejskiej, od kiedy Donald Trump został prezydentem Stanów Zjednoczonych, wybuchła wielka panika, która tylko narasta wraz z kolejnymi decyzjami, które podejmuje Donald Trump pod względem polityki handlowej, gospodarczej, jeśli chodzi o amerykańskich kontrahentów na świecie. Europę jeszcze póki co ten scenariusz nie dotknął, ale z wielkimi krokami się zbliża. Bowiem Chiny są drugim co do wielkości partnerem handlowym Unii Europejskiej, zaraz po Stanach Zjednoczonych, z dwustronną wymianą handlową, która w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku osiągnęła wartość siedmiuset trzydziestu dziewięciu miliardów euro. Na Niemcy z tej kwoty przypadło dwieście pięćdziesiąt miliardów euro. Oznacza to, że za plecami Unii Europejskiej to jest po prostu kolejna czarna dziura obok Zielonego Ładu i imigracji. Oznacza to, że Unia Europejska, prócz kryzysów, o których się najczęściej mówi, wpada w kolejny w korkociąg, który wytworzy, wytworzą decyzje polityczne w Stanach Zjednoczonych. No i pytanie jest teraz takie, jak to się dalej potoczy, ponieważ trudno jest przewidzieć, w co w danym momencie z jednej strony będzie grał Donald Trump, a z drugiej jaka będzie odpowiedź przerażonych europejskich, w tym polskich notabli, którzy do tej pory dzień i noc orali na to, żebyśmy się znaleźli właśnie w takiej sytuacji, gdzie każda sztandarowa polityka, która miała być szansą na przyszłość, okazała się, że jest po prostu przyczyną nadchodzącej wielkiej katastrofy.